Hej, tu Asia z KuNiebu Podcast. Dzisiaj chciałam Wam powiedzieć o takiej swojej refleksji, bo byłam w kościele, byłam na cmentarzu, widziałam naprawdę tam ogrom ludzi. I zaczęłam się zastanawiać nad tym, ile tak naprawdę z tych osób modli się za swoich bliskich zmarłych. Ile z tych osób ofiaruje na przykład komunię świętą w ich intencji. Bo tak, wiecie, mamy taki problem, że tak mocno skupiamy się na tym, co zewnętrzne. Na zniczach, na kwiatach, na tym, żeby wyszorować po prostu ten pomnik na błysk. A tak naprawdę najważniejsza dla tej osoby, która odeszła, jest nasza modlitwa. Bo tylko ta modlitwa może jej pomóc. I ja Was też bardzo bym chciała zachęcić do tego, żebyście modlili się za swoich zmarłych, bliskich, dalekich, może nieznajomych. Miłego wieczoru, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia. Pa!